Czy ty, panie Bambiku, bierzesz Wikusie, o, znaczy Ostisie za, za mę- żonę?
Siemano, ja jestem Bambik, a dzisiaj będzie bardzo dziwny odcinek. A mianowicie Ostisia, czyli osoba, która oczywiście chciała ze mną wziąć ślub w tamtym odcinku, dzisiaj to po prostu osiągnie. A mianowicie zgodziłem się na to, że zrobię z nią ślub i ceremonię, ale oczywiście nie będę chciał tego zrobić, więc mam już przygotowany plan. Pamiętajcie, żeby zostawić tutaj łapeczkę w górę oraz subskrypcję na moim kanale, bo lecimy po sto pięćdziesiąt tysięcy. Przypominam jeszcze o konkursie na siedemnaście tysięcy fałdolców, bo wszystko jest podane w pierwszej linii opisu. No i co, wpisujcie kodzik Kubalo, jeżeli chcielibyście mnie wesprzeć w sklepie. A ja was zapraszam na przygotowania do ślubu, aż w końcu samego ślubu. A więc Ostisia, powiedz mi jedno, jakie masz plany? No i co planujesz w ogóle?
No to generalnie dzisiaj będzie mm, nasz ślub. Już mówiłam, zaplanowałam wszystko, także nie masz wyboru tak czy inaczej. I mam nadzieję, że będziesz się dobrze na nim bawił razem ze mną.
Yy, co masz na myśli, mówiąc, że nie mam wyboru?
Ostatnio mówiłam, że wynająłem osobę, która cię porwą, także tak, to się stanie.
Yy, osoby mnie porwą, tak?
Tak, dokładnie.
A mam się bać?
No, nie musisz się bać, ale jakieś tam środki ostrożności zawsze mogą być.
Ale ty jesteś psychiczna, wiesz o tym? Masz świadomość tego, Ostisia?
Co ty gadasz?
Ostisia, ja ci powiem, że nie chcę z tobą mieć ślubu i co teraz robisz?
Nie może nie chcesz, nie masz wyboru po prostu.
W sensie, ja chcę oczywiście, ale wiesz, jakbym nie chciał, no wiesz co chodzi. A masz już jakąś lokalizację, jakiś gość, w ogóle wszystko już przygotowane, księdza i tak dalej?
Ja mam już wszystko przygotowane, o to się nie musisz martwić.
No ja bym o to się nie chciał nawet martwić.
Jedyne, co musisz zrobić, to bardzo ładnie się ubrać i mam nadzieję, że wszystko pójdzie dobrze z moim planem. A masz jakieś przeciwwskazania do ślubu?
W sensie?
Bo, nie wiem, zachowujesz się trochę, jakby coś ci nie pasowało.
Nie no co ty, wszystko mi pasuje, o co ci chodzi. Idealnie, ja czekam na ten ślub od pięciu lat.
No to ja mam nadzieję, bo jak nie, no to wiesz, może się to źle dla ciebie skończyć. Tak ten, mm, jakieś, myślę, że za trzy godziny powinieneś być gotowy, a więc tak.
<laughs> Już trzy godziny?
No tak, dokładnie, a co ty myślałeś?
Ej, Ostisia, ja ogólnie z każdym razem, kiedy cię widzę, coraz bardziej się ciebie obawiam i nie wiem, czy mam się obawiać, czy nie mam.
No, nie musisz, ale wiesz, ja, ja i tak wiem, jaka jest prawda, jeżeli to naprawdę chciałbyś powiedzieć, po prostu jesteś wstydliwy, Bambik.
No właśnie nie wiem. Y, tak, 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 chciałabyś. W sensie co? Y, oczywiście.
Myślę, że na ślubie wszystko powiesz, co masz do powiedzenia.
O kurczę, to ty już poważnie to planujesz, tak?
Dokładnie, Bambik.
A ile gości zaprosiłaś na ślub? Tak z ciekawości?
Zaprosiłam kilka moich znajomych, może też będziesz kogoś znał.
Mamy tutaj typa chyba, wiesz? A nie, to, to nie typ, to tylko Doom.
To już biegnę ci pomóc, Bambik.
Leży?
Dobrze, Bambik, gdzie teraz idziesz?
Do sejfu?
Dobra, Bambik, już biegnę za tobą. Bo wiesz, Bambik, generalnie to nie mogę doczekać ślubu, a ty?
Y, ja, ja w ogóle nie chcę tego ślubu. W sensie ja też się nie mogę doczekać tego ślubu oczywiście. A kto będzie księdzem, tak z ciekawości?
Dowiesz się na ślubie, nie musisz być na razie tak Przed ślubem wszystko wiadome.
No tak, oczywiście, oczywiście, to ma być taka niespodzianka. I tak tylko pytanko, takie wiesz, jak wyglądają twoi porywacze około? Tak, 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 wzrost podaj, jaki wyglądają generalnie, tak na co dzień się ubierają?
Hmm. Akurat tego ci nie mogę powiedzieć, bo znam twoje dochody i wiem, że możesz wynająć sobie kogoś na obronę, ale na pewno jesteś od nich przystojniejszy, wyższy i lepszy.
Co?
Ale sobie dadzą radę.
No, ale ja za dwóch będę walczył.
Trudno, jakoś dadzą radę.
A, nie ma sprawy. I mam pytanie, ci porywacze jakie będą mieli bronie, albo nie wiem, co będą mieli?
Z tego się nie uzgodniłam akurat z nimi, ale powiedzieli, że na pewno dadzą radę.
Na pewno, a jeśli całe wojsko wynajmę, to co wtedy?
Myślisz, że o tym nie pomyślałam?
Pewnie pomyślałaś nawet o tym, jak będę miał pięćdziesiąt czołgów, to i tak pewnie jakoś mnie porwiesz.
Tego zacznijmy, że e, zadzwoniłam do twojej e, sieciodawcy i usunęli ci numer telefonu, także do nikogo nie będziesz mógł zadzwonić. E, generalnie...
Odejdź ode mnie, odejdź ode mnie, nie, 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 odejdź, odejdź, ja uciekam od ciebie, do widzenia.
O, no Bambi, nie przesadzaj. Ty bardzo przeżywasz tę sytuację, pewnie się stresujesz, ale to nie jest żaden powód do stresowania się aż tak mocno.
Ale psycholka, weź, nie, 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 to zbyt dużo, do widzenia. Odejdź, odejdź.
Nie przesadzaj.
Jest strzały słyszę w ogóle. O nie, Wikusia!
O, Bambi!
Ostysia w sensie.
Ten ślub cię musi kręcić jak roller coaster.
<laughs> No nie wiem, nie kręcę królego, stary, nie wiem jak ciebie.
Bambik, nie musisz być taki czerwony jak burek, nie stresuj się.
Ale nie jestem czerwony jak burak, o co ci chodzi? Ja jestem bardzo wyluzowany w tym momencie.
Jak to nie? Przecież mam, przecież mam kamerkę wbudowaną w twoim monitorze. Ja wiem kiedy, jaki jesteś.
A no bez kitu, ty jesteś psycholką, zapomniałem, przecież ty wszystko wiesz.
Słuchaj, Bambik, bo może to cię akurat ciekawić na temat to będzie.
No.
Ym, w sumie chciałam się zapytać też ciebie, czy miałaś, miałeś kogoś przede mną?
A co jest?
No tak się pytam, no bo w moim przypadku też tak było, że nie miałam nikogo przed tobą. Jesteś jedynym w swoim rodzaju naprawdę, tylko ty.
Dobrze, Ostysia.
Nie, ała, za ostatnim porankiem wstaję wczesnym porankiem, prawdą już i się rejże na banana.
Ej, ktoś mnie goni!
Nie.
Ostysia, no nie! Ale dwóch typów idzie na nas, uciekamy szybko. W ogóle Ostysia, o której godzinie chciałabyś ten ślub zorganizować?
No tak jakoś po południu myślę tak o siedemnastej.
Mi obojętnie, mi obojętnie. Jak tak mnie porwą, to wiesz, ja tutaj nie mam nic do gadania. Ej, Ostysia, wiesz co, bo tu są jakieś chyba osoby, ty?
Bambik, a co ubierasz na ślub?
No garnitur, jak się to ubiera chyba. Nie wiem, nie znam się, a ty co?
No ja taką przecudowną sukienkę, na pewno będę ci się w niej podobała.
Yy, tak, oczywiście, oczywiście, pewnie, pewnie.
Czekasz, aż mnie zobaczy w tej sukni ślubnej i powiesz, tak, Ostisia, kocham cię.
Yy, w marzeniach, w marzeniach to może tak, ale tak, tak w realu to raczej nie sądzę.
No nie wierzę, nie zmuszę cię, zmuszę.
W ogóle Ostysia słyszałem, że ty youtuberką się stałaś, czy to prawda?
No tak, założyłam sobie kanał, żeby nagrywać filmy o tym, jak bardzo cię kocham.
I jak się twój kanał nazywa?
Nazwa Ostisia, ale moglibyśmy nagrać na przykład o Nie wiem, na przykład jakąś wideopamiątkę naszego ślubu.
Yy, nie, nie trzeba, spokojnie.
Pewnie robisz mi już jakąś niespodziankę, no cóż, nie będę ci przeszkadzała w takim razie w takich rzeczach.
Dokładnie, dokładnie.
O, Bambik, ktoś mnie atakuje, uważaj.
A już pomagam.
Ale ogólnie to chciałem ci powiedzieć, że na nasz ślub wydałam sto czterdzieści tysięcy.
Ile?
Bo generalnie jak się to czterdzieści, mam nadzieję, że się wszystko uda.
A jakby się nie dało, to wtedy?
No, nie wiem, wpadłabym chyba w szał.
No jak sto czterdzieści tysięcy tak stracić, to tak nie za dobrze, prawda?
Dlatego ważne jest to, żeby się wszystko udało idealnie.
No a co może się nie udać, powiedz mi.
Wynajęłam nawet naj, najlepszych ochroniarzy.
Tak? A jacy to są najlepsi z najlepszych?
Dowiesz się tego akurat na ślubie.
No to co, idziemy na ślub?
No jasne, chodź, Bambik.
Okej. A więc co, Stisia? Jesteśmy koło tutaj naszego zamku, gdzie będziemy chyba mieć ślub, tak?
No jasne, właśnie o to mi chodziło przez ten cały czas.
Okej, więc co, wchodzimy na raz, dwa, trzy?
Dobrze, Bambik, możesz odliczać.
O, o, jeszcze tutaj widzę, że nas ochroniarz będzie chronił, więc witam, proszę pana. A my co, wchodzimy? Dobra, o kurde, jak tu jest pięknie. O, tu widzę, że jakaś tutaj chyba sprzątaczka sobie siedzi. O, Stisia, to ty wszystko zrobiłaś?
No jasne, dla ciebie, Bambik, to naprawdę wszystko zrobiła.
Widzę, że tutaj jedzonko przyszykowałaś. Kto to robił?
No, generalnie wynajęłam osoby, które zrobiły nam dużo jedzenia.
O, już podeptałem, chyba nie będzie jedzonka.
No, <laughs> ty jesteś taki pełny energii, że naprawdę
E, Okej, dobra, chodźmy dalej. Z- Zwiedźmy może ten piękny zamek, gdzie będziemy mieć ślub. Dobra, co to jest? To jest chyba taki ten, do muzyczki, żeby piękna muzyczka grała, oczywiście ślubna.
to będzie grało naszą ślubną muzykę.
Dobra, zwiedźmy tutaj dalszy zamek. No i co my tu mamy? Tutaj nic nie mamy, no więc lecimy dalej. No i co ty za zamek wynajęłaś? Wszystkie sale są tutaj puste.
No bo to będzie jeszcze do dopracowania, ale to nie martw się o tym.
Dobra, ale co? Chodźmy się tutaj szykować, bo niedługo będziemy mieć ślub.
Podoba ci się moja sukienka?
Taki nubski, ale nie najgorszy.
Siema, siema, jestem księdzem. Dzisiaj wam udzielę ślubu.
O, dziękujemy bardzo. No to co, za ile minut robimy ślub?
Nie wiem, ja, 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 ja bym zrobił za pięć minut.
Dobrze, widzimy się za pięć minut. Witam, witam wszystkich. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Ja tutaj chciałabym jeszcze przemowę oddać y, dla Ostisi. Muszę wam opowiedzieć o Ostisi. Ostisia to dziwna osoba. Y, może nawet fajna, ale trochę, y, trochę psychiczna. Y, poznałem Ostisię przez to, że była moją psychofanką. Y, no i co, witam wszystkich zebranych. Dziękuję tutaj za przyjście na y, nasz ślub. Nadal w to nie wierzę, jak mnie zmusiła, ale jak ona to powiedziała, zmusi mnie, więc jesteśmy właśnie w tym miejscu. Wiem, że niektórzy, niektórzy płaczą, niektórzy się cieszą, ale to już no, niezależne ode mnie. Więc witam wszystkich, rozgoście się i zaraz odbywa się ceremonia.
Dobra, a więc zaraz udzielamy ślubu, ale chodź, chodź na bok, bo ja nie jestem księdzem. Ja nawet nie wiem, jak to robić. Ona mnie zmusiła do tego.
Jak to nie jesteś księdzem?
Zmusiła do tego.
Ona mnie też zmusiła, ona też mnie zmusiła, żebym w ogóle wziął z nią ślub. Ej, to dawaj, impro- improwizuj po prostu i tyle.
Dobra, dobra.
Dasz radę.
Dobra, a więc czy ty, panno młodo Ostisio, bierzesz za męża młodego pana Bambika?
Tak, biorę go za męża.
A więc jest, będziesz mu posłuszna przez całe życie i go nie będziesz z- zdradzać?
Tak.
To fajnie, a więc czy ty, panie Bambiku, bierzesz Wikusie, o, znaczy Ostisie za, za mężonę?
Ja, Bambik, biorę...
Unga bunga!
Co się dzieje? Ej, jakiś atak upośledzeńców!
Co się dzieje?
Co jest grane? Ej, proszę, proszę opuścić ślub. Proszę mnie nie bić.
Unga bunga, unga
Proszę mnie nie bić.
bunga bunga unga bunga, to jest napad! Poddaj się! Ręce do góry! Ręce do góry!
Okej. Dobra, dobra, ale nie bijcie mnie. Całe szczęście, że ślub się nie odbył. Myślę, że Ostisi już nigdy nie spotkam i naprawdę się z tego cieszę. To było naprawdę dziwne parę dni, ale wreszcie z tym koniec. Widzowie, jeżeli odcinek wam się spodobał, to koniecznie zostawcie suba oraz łapkę w górę, bo lecimy po sto pięćdziesiąt tysięcy. I do następnego odcinka, który już w miarę powinien być chyba normalny. Siemaneczko!